Słuchajcie, Adaś nam nie daje żyć, no. Nie daje nam żyć.
Chcesz być kierownikiem?
Ale nieważne, nieważne, słuchajcie, jest naprawdę nieźle. To jest walka o pierwsze miejsce i o drugie. Właśnie teraz, w tym momencie. Za 30 sekund normalnie wszyscy teraz będą wiedzieć, kto pierwszy wystartuje, komu się uda przebyć start, linię startu. Linię startu, tak? Tak jest, Borysek? Dokładnie, mamy spluwę, jesteśmy gotowi, jak nie, jak nam podpadną, to ich zastrzelimy, ale nieważne. Uwaga! Uwaga, weź, bądź przygotowany, słuchajcie. 5, 4, 3, 2, 1, start! Tak jest, wyruszyli, właśnie wyruszyli teraz. To jest adrenalina. Uwaga, uwaga, jest nieźle, jest zderzenie, jest zderzenie. Jest zderzenie, widziałem tam faul, tam widziałem faul, ale dobra, nieważne, odepchnęli, a się do tyłu się ta osoba, więc to jest bez sensu, ale to jest jeszcze nic nie wiadomo, nic nie wiadomo.
Uwaga, zły dotyk boli jedno okrążenie.
Całe życie.
Dobra, nie będę widział, czy boi dotknie. Dotknął boi?
Nie. Chyba nie. Nie, udało się.
Nie było boi. Nie było boi, słuchajcie, nie było boi. Maciek pierwszy jedzie, ale jaja. Sorry, to jest cenzura, ale no nie mogłem się powstrzymać.
Musisz powycinać.